Okej, a więc pora na misję Power Beyond Super Saiyan, moje największe nemezis w tej grze póki co, najwyraźniej, przynajmniej po tym, co byłem w stanie uświadczyć, jak ostatnio do tego podchodziłem. Ale teraz podejdziemy do tego inaczej, bo zmieniamy całkowicie team względem tego, co na początku próbowałem zrobić, czyli liderem będzie Buu, będziemy mieli naszego pięknego Butenksa i Kid Buu, którzy są type advantage i razem po prostu działają przepięknie. I do tego trzy karty Power Beyond Super Saiyans, no, które najchętniej bym ich nie miał, ale muszę mieć, żeby zrobić misję, czyli ósma rocznica, która jest tragiczna, Gotenks, który jak dodżnie, no to jest spoko i ten SJ3 Goku, którego nie testowałem w tym evencie, więc może być różnie, no ale będzie type neutral, więc no, powiedzmy sobie szczerze, że pewnie i tak będzie dostawać duży damage, więc może po prostu być różnie. A tak, no to tak naprawdę team wygląda identycznie, co jak robiłem go misją Sworn Enemies. Bierzemy znowu ten sam support memory, bo chcemy, żeby Butenks po prostu wykrawał ten run całkowicie i liczymy na to, że żadna z tych trzech kart Power Beyond Super Saiyans nie zostanie zmiażdżona i jeśli tak się nie stanie, no to po prostu będzie super. I tyle. Dobra, już widzę, że te rotacje są takie se, lekko mówiąc. No ale dobra. To skipujemy, floatujemy Frienda, żeby on jak najszybciej był w dobrej rotacji. Wow, actually nawet, no dobra, no będzie miał wyższy super atak, I guess. Dajemy temu Buu super atak i temu tak samo. No dobra, no zobaczymy. Na pewno nie będę używać w pierwszej turze. Ała, duży damage. W pierwszej turze Whisa. W drugiej najprawdopodobniej będzie to raczej wymagane. Właśnie tu jest problem, bo nie dostaliśmy niestety Fat Buu w drugiej rotacji, przez co nie możemy jakby spowodować, że on dostanie super atak i się zrewivuje, co okazało się bardzo fajną taktyką tak naprawdę na ten event, więc no nie wiem, może być różnie, a biorąc pod uwagę, że praktycznie wszystkie najmocniejsze nasze karty są w pierwszej rotacji, w pierwszej turze, a w drugiej widzę, że jest Gotenks, <laughs> SJ3 Goku i Kid Buu, no nie widzę tego, tak szczerze mówiąc, więc nie wiem, czy w ogóle jest sens jakoś próbować, czy ja po prostu powiedzmy będę liczyć na to, że będzie jakiś magiczny dodge na super ataku i w taki sposób przeżyjemy turę, no bo tak szczerze, jak użyję teraz Whisa, no to ten run nie będzie zbytnio możliwy do wykonania. Muszę oszczędzić Whisa jak najdłużej to jest tylko możliwe. Więc no nie wiem. Tym bardziej, że Active Skilla, który jest powiedzmy Ghost Slasherem, mogę użyć dopiero w siódmej turze. Więc też fajnie byłoby Do takiej tury wytrwać, nie? A jak użyję powiedzmy w drugiej, to potem w czwartej, w piątej, w szóstej jestem... Szósta, która będzie najniebezpieczniejsza, nie? No to może być ciężko, żeby w taki sposób wygrać. Dobra, no na pewno damy... <laughs> Muszę zrobić coś takiego, I guess. Wow, ale ten Bóg przecież... <laughs> No dobra, zróbmy tak po prostu i tyle. Coś szczerze, to jest szybki resecik, no ale zobaczmy chociaż, jak ten Goku sobie radzi z przyjmowaniem super ataków. Dodżnął, więc to mu dużo pomoże, bo będzie dużo lepszy dzięki temu. Dużo, może nie dużo, no ale będzie po prostu silniejszy. Co po prostu może pomóc. Jest i additional. Damage w tej fazie nie ma zupełnie żadnego damage'a, więc nieważne, ile mu zadamy, no to whatever, to jest totalne, po prostu chcemy przeżyć do trzeciej tury. Tak, no do trzeciej. O, ja nie spodziewałem się, że Kid Buu dostanie aż taki wpierdziel tutaj, no ale dobra. Dodge or die! I tyle. O fuck, musi dwa ataki zdodżować. No, wątpię, szczerze powiedziawszy, wątpię. Okej. I super atak? Okej. No dobra. Siadło. <laughs> O kurde, czekaj. Bo zapomniałem, czy oni mają melee super atak, nie? Zapomniałem o tym kompletnie, że oni mają melee super atak. I nie... Wow. Zróbmy tak. Zróbmy tak. I teraz pytanie. Czy ja chcę im dać 24 ki, żeby mogli chociaż nastakować defa? Nie wiem tak szczerze, czy to ma sens. Z drugiej strony... Nie, chwila, chwila. To nie jest tak, że on się healuje, bo teraz mam taki mętlik, bo to nie jest tak, że on się healuje przecież. To nie jest boss, który się healuje za zadawanie mu tego damage'a, którego nie możemy, tylko po prostu nie będzie mógł ten. Nie będą mogli zadać damage'a, więc tak, na pewno dajemy to. Teraz kwestia, czy chcę... No, liczę na to, że super atak, jeśli będzie, to nas nie zabije po prostu. Okej. Dobra, no... O fuck, jaki damage.
Dobra, Butenks po prostu tak tutaj kieruje, że to jest szok, nie? 120 tysięcy z normala, fuck. No nie nastakowałem go, więc no nie dziwię się, że tak to wygląda. Uff. Ale za to stakujemy Kid Buu. No dobra. To jest nierozłączna część tej walki, więc trudno. Pierwszy pasek polazł. No i też trzeba postakować tego Fat Buu, nie? Super atak mamy z głowy, więc spoko. Mamy 300 tysięcy HP, nie wierzę, że z normala po tam, nie wiem, załóżmy trzech wykonanych stakach na końcu SJ3 Goku tam dostaną jakiś damage. A! A! Szczerze? Nie narzekam. <laughs> What the fuck? Okej, no dobra. Mamy revive'a. <laughs> I myślę, że to jest dobry moment, żeby zacząć używać Whisa. Czyli tak. Jeśli dobrze myślę, to będzie czwarta tura teraz, tak? Czwarta czy piąta? Czwarta. Czyli mamy na czwartą i piątą, szóstą i siódmą. Dobra. No to jest taka tura, że <laughs> uhuhu. Na pewno go używamy. Myślę, że w takim wypadku możemy dać Buu do pierwszego slotu, żeby dostał trochę ataków pod stack. Buu oczywiście w drugim, bo go nie chcemy floatować. Tym bardziej, że to jest friend, bo to nie jest ten, który się zrevivował, co nie? No właśnie. Znowu się mój zrevivował. I tutaj po prostu jeden orb, just like that i tyle. 10 milionów, dobra. No właśnie, problem jest to, że nie mamy Buhana i Kid Buu w jednej rotacji. To jest troszeczkę niestety problem. Oj, oj, oj. To jest duży problem, tak szczerze. Ten super... Dobra, szczerze chciałbym, żeby ten run się skończył. Niech to nas zabije nawet. Okej, nie zabiło nas, ale mam wrażenie, że bez Kid Buu z Butenksem slash Buhanem może być ciężko. Bo to on jest tym takim głównym damage dealerem. No chyba że ten Buu teraz będzie... No, z supportem 14 milionów. Jeśli by krytował. No właśnie, problem jest to, że on nie ma type advantage, nie? Więc bez krytów to jest mało. No ale 15 milionów, nieźle, nieźle. Okej. Kryt atakiem... Ach, zrobił z czterech ataków jeden kryt. I akurat kryt w momencie, kiedy nie zrobił super ataku. No co za śmieć. Dobrze. Ty chociaż krytuj.
Jest dodge, to dobrze, bo jak wróci w kolejnej turze... 158 tysięcy na Whisie. O kurde. Dobra, Gotenks się transformuje, więc powinien być bardziej... Jeszcze lepiej będę mógł na nim polegać, jeśli chodzi o dodge'owanie. Dobra, mam Whisa, więc na pewno tego nie używam. On jest po revive'ie, nie? Dobra. To teraz tak. Kurde, szkoda, że najpierw się healuje, nie? Dobra, zróbmy to w taki sposób. Myślę, że nie muszę się chyba bać o Gotenksa, co? A, proszę, Gotenks. 9 milionów to jest tak dużo, ja pierdzielę. Na Whisie pół miliona. Na Bu. Ale w ogóle RNG totalnie nie siadło w tej turze, nie? Totalnie nie siadło. Zrobił nie dość, że heala przed moim atakiem i jeszcze super atak przed moim atakiem, gdzie jestem w stanie się trochę jeszcze wystakować. Ech. Może trzeba było zamieniać się w Buchana. Trochę spieprzyłem, co? No trudno. Ten run i tak mi się średnio podoba, więc jakoś super nie będę narzekać, jak jeszcze raz będę musiał to powtórzyć. No chyba, że już po prostu skończą mi się szanse, bo oczywiście będę umierać w pierwszej turze możliwej. Ale oby tak nie było. Dobra, no Buu na pewno nic mu się nie stanie. To wiemy, tym bardziej, że to jest ten po revive'ie. Więc ma dodatkowe staty. Wow, serio? Tylko... Kurde, nie rozumiem, o co tu chodzi. No dobra. Gotenks. Po prostu nie zawiedź nas. No wydaje mi się, że na Whisie jest w stanie chyba stankować normale, czy nie? 10 milionów. Jak zrobi tripla, no to chyba powinien, co? Okej, zrobił tripla. Czy to wystarczy, żeby bez dodge'a przeżyć normala? Okej. Coś muszę zmienić w Team Teamie, bo to jest niemożliwe do zrobienia, jeśli to wygląda w taki sposób. No dobra, ostatnia próba, bo poprzednia to był <laughs> jakiś kompletny po prostu dramat. Umarłem w pierwszej turze. Nie mówmy o tym. Ostatni run, zobaczymy, co się stanie. Jeśli będę zmuszony, no to trudno, użyję Whisa od razu w pierwszej turze, no ale... Dobra, okej. Okej, chwila. Wygląda to dobrze. Wygląda to dobrze, poza <laughs> SJ Goku i Vegetą.
Dobra. Postarajmy się. Ja jestem buchan. No ale jest od razu supportem, więc to nie powinno aż tak boleć. Dobra. Nie wiem, tak zróbmy. Teraz pytanie, czy to daje 24 ki? To też daje 24 ki. No dobra, to możemy wziąć to w takim razie. Nie możemy użyć oczywiście Whisa w tej turze, no bo to by całkowicie zniszczyło naszą taktykę, więc okej, dobra. Butenks niech... Chociaż jeszcze jeden z dodge? Dobra. Nieważne. Wylosowało się dobrze, jest Butenks z Kid Buu w rotacji, więc okej. I w drugiej turze mamy Fat Buu, którego na pewno jakby zabijemy, żeby jeden się zrevive'ował po... No wiadomo po co, nie? Także dopiero w trzeciej turze ewentualnie będziemy dopiero musieli... Chociaż trzecia tura... Kurczę, będzie ten Goku, nie? Na końcu. To jeśli nie będzie miliona z ataków w ostatnim slocie, to może wtedy nawet nie trzeba będzie Whisa używać. Ajajaj. Oni nie przeżyją tego. Nie przeżyją tego! Trzy fizyczne karty! No dlaczego trzy fizyczne karty się od razu mi wylosowały? Nie mógł być jeden Gotenks? Jeśli chcę to przeżyć, muszą zrobić absolutnie 4 super ataki. I to i tak wątpię. Szczerze, nawet 4 super ataki, no to jest GG. Także, no, byłoby na tyle. No, super. Co za... Jaka ta misja jest... Ta misja jest największym gównem, jakie widziałem w życiu, serio. Bez nowego SJ3 Goku Agility. Ósma rocznica jest absolutnie najgorszą kartą w grze aktualnie. Żegnam.